W dzisiejszym odcinku Battlefield News. Reakcja oficjalnej strony Battlefielda na Venice Unleashed. Niewydany easter egg z Minotaurem w Battlefieldzie pięć. Kolejne fake newsy mieszające w kwestii B F sześć, a także streamer zbanowany podczas swojej transmisji. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Ostatnia premiera modyfikacji Venice Unleashed do Battlefielda trzy poruszyła trochę graczy z serii tworzonej przez studio DICE. Obecnie wieczorami można znaleźć parę serwerów, a zainteresowanie trochę opadło, niemniej jednak osoby zainteresowane taką opcją gry na pewno skorzystają na dłużej. Co ciekawe, DICE ani jej oficjalnie nie wypowiedziało się odnośnie tego wydarzenia, ale konto Battlefielda na Twitterze przypomniało graczom w dzień premiery modyfikacji, że z Twitch Prime do odbioru jest kopia gry za darmo. Małe puszczenie oczka zostało szybko zrozumiane przez część społeczności. A waszym zdaniem ktoś powinien oficjalnie się wypowiedzieć? W pierwszych miesiącach plotek o następnym tytule było w miarę spokojnie, a szum zrobił się dopiero w okolicy czerwca, kiedy to na włosku wisiał remaster Battlefielda trzy, który krążył w internecie do czasu E A Play. Potem znowu nastał dosyć spokojny okres, aż do momentu easter egga z wieżą Babel i sekretnej skórki Eidolon, która doprowadziła do lokalizacji w Kazachstanie oraz odwołania do Battlefielda dwa. Pomiędzy tym wszystkim przewijały się jakieś fragmentaryczne zdania Toma Hendersona i od paru tygodni skręciło to w złym kierunku. Ludzie, czując na karku trzy cztery miesiące, jakie zostały do oficjalnych informacji od E A, próbują wbić się w krąg rozpoznawalności i mieć swoje przysłowiowe pięć minut. Wysyp, który prezentowałem wam w poprzednich odcinkach, ciągle narasta, co pomału wymyka się spod kontroli. Od przeróżnych opisów czy przerabiania oficjalnych witryn do powtarzania informacji, które mimo że są prawdopodobne, to cały czas nie są potwierdzone. Trzeba to zaznaczać na każdym kroku, bo dojdziemy do sytuacji, w której nieprawdziwe informacje staną się swoją skrajnością. Jak to mówił sławny mistrz propagandy, kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Balonik staje się coraz większy, informacja krąży, budząc hype, zataczając błędne koło, o którym była mowa w poprzednim materiale. Na szczęście duża część osób wciąż nie daje się zwieść i po prostu czeka. No bo w końcu istnieje różnica między byciem poinformowanym, a byciem ślepo zapatrzonym na każde wypisane słowo. Sami musicie przyznać. Battlefield dwa tysiące dwudziesty pierwszy już w tym roku i niech DICE wykorzysta swoją, można powiedzieć, ostatnią szansę. Pytanie tylko, ile znowu E A będzie maczać palce jako właściciel studia ze Szwecji. Jakie są wasze odczucia? Ja będę was na bieżąco informować o wszelkich newsach na temat Battlefielda sześć, które są już coraz bliżej, dlatego zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby tego nie przegapić. A teraz przejdźmy dalej. Pliki Battlefielda pięć wciąż skrywają informacje, mimo że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku poinformowano o zakończeniu wsparcia gry pod względem dodatkowej zawartości. Na mapie Merkury w pobliżu zboczy gór ograniczających obszar mapy można było usłyszeć bardzo dziwne odgłosy. Sami posłuchajcie.
Początkowo można mieć wrażenie, że to Minotaur, bo przypomnijmy, że akcja dzieje się w Grecji na Krecie, czyli tam, gdzie podobno znajdował się pół człowiek, pół byk. Gracze szybko doszli po dodatkowych dźwiękach, że jest to aluzja DICE L A do filmu Bandyci Czasu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tak jak mówiłem, obecnie jest on już nieaktywny, a dojście do niego wymagało przełamania sporych przeszkód w plikach gry. Nigdy nie kumam, czemu tak wiele elementów nie zostało zaimplementowanych tutaj do głównej gry. Szkoda. A na koniec niemożliwa rzecz, czyli cheater został zbanowany. W sumie to nie było innej możliwości, bo cheatował podczas transmisji na żywo, pokazując w sumie jak on to robi, także tutaj nie było innego wyjścia jak zbanowanie przez Fairfighta. Ale jakoś to jednak działa, jak sami możecie zauważyć, mimo że tyle osób biega. Nigdy nie zrozumiem, jaka to frajda z gry, aby szóstka miała swój innowacyjny system, który chociaż w części będzie sprawny. No bo umówmy się, tego mechanizmu nie da się po prostu zatrzymać. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie i zapraszam na kolejne materiały. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!